Witamy w kolejnym odcinku spaceru po miejscach, których już z nami nie ma. Przedstawimy Wam historię dworca kolejowego oraz gospody pod Rogami, o której dokładniej opowie nam w wywiadzie pan Damian Płowy. Dworzec kolejowy został wybudowany w tysiąc dziewięćset dwunastym roku. Jego linia kolejowa sięgała aż trzydzieści pięć kilometrów. Trasę, którą odbywał, to między innymi Gostyń, Piaski i do Koźmina. Pierwotnie linia zajmowała się transportem buraków cukrowych z Szelejewa do cukrowni w Gostyniu. Pierwszym właścicielem dworca był Niemiec Hermann Drescher, dopiero w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku przeszedł w ręce polskie i w latach dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku funkcjonował jako linia pasażerska.
A teraz przejdźmy do głównej i najbardziej interesującej części odcinka. Wywiad, który udzieli nam pan Damian Płowy.
Dzień dobry, jestem pracownikiem Biblioteki Publicznej Miasta i Gminy w Pogorzeli. Zajmuję się historią wojskowości, ale od kilku lat badam różne zagadki związane z przeszłością miasta i gminy Pogorzelec.
Mamy do pana kilka pytań odnośnie Gospody pod Rogami.
No, cieszę się bardzo, mam nadzieję, że będę potrafił odpowiedzieć w satysfakcjonujący sposób na te pytania.
No to zacznijmy. Kiedy i przez kogo została założona?
Istnienie tej restauracji pod Rogami jest ściśle uwarunkowane z powstaniem dworca kolejowego w Pogorzeli, ponieważ ta restauracja znajdowała się na drodze wjazdowej do Pogorzeli od strony Gostynia, a w zasadzie po drugiej stronie tej drogi wybudowano dworzec kolejowy, w związku z czym ówczesne władze niemieckie postanowiły, że to będzie idealny punkt na to, żeby postawić również tą restaurację razem z zajazdem. I wybudowano ją mniej więcej w tym samym czasie, w którym powstał dworzec kolejowy w, w, w Pogorzeli. I pierwszym właścicielem tej restauracji, ale i też osobą, która, która ją wybudowała, był Niemiec Karl Hammermeister.
Dobrze, a co pan wie o Gospodzie pod Rogami?
O gospodzie pod Rogami to z pewnością, gdybyście zapytały swoich rodziców i dziadków, to tutaj pewne legendy obyczajowe byście usłyszeli o tym, jak, jak tam się goszczono i w jaki sposób podawano tam jedzenie, zwłaszcza tutaj różne rzeczy na temat walorów tutejszej kuchni. Natomiast jeśli chodzi o samą historię tej restauracji pod Rogami, jest, może nie jest ona burzliwa, natomiast ma kilka wątków, no bo restauracja powstała jeszcze podczas zaboru pruskiego, po pierwszej wojnie światowej przejęli ją Polacy, zwłaszcza tutaj Roman Boroński, który był właścicielem aż do tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. Później w okresie okupacji ta restauracja znowuż trafiła pod ręce niemieckie i wówczas nie dość, że była tutaj restauracją, ale to w pomieszczeniach tego budynku znajdowało się również siedziba lokalnej komórki partii N S D A P, a także bojówki hitlerowskiej nazywanej Hitlerjugend.
Jak długo funkc- funkcjonowała gospoda?
Gospoda praktycznie funkcjonowała od momentu jej założenia, czyli na początku dwudziestego wieku, mówimy tutaj też o roku tysiąc dziewięćset dziesiątym, dziewięćset dwunastym i praktycznie bez większych przerw ona funkcjonowała do początku lat dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku. No wówczas po transformacji ustrojowej zaczęły się problemy, które dotyczyły własności czy praw spadkowych do tej restauracji oraz gruntów jej przylegających. No i w związku z tym, że spadkobiercy ze sobą nie mogli się dogadać, nie mogli ustalić jednej ceny odstępstwa czy, czy kupna od sprzedaży tej restauracji, no to ta restauracja po prostu zaczęła już, przestała pełnić swoją funkcję jako restauracja i zaczęła popadać w ruinę, którą jest do dnia dzisiejszego.
A właśnie co stało się z gospodą pod Rogami, że już nie funkcjonuje?
No, głównym pokłosiem tego, że ona nie funkcjonuje, właśnie była ta transformacja ustrojowa, bo e, zawiadowała tą, e, tym całym przybytkiem tutaj miejscowe, miejscowe tutaj G S-y, natomiast i chciały wykupić na własność tą restaurację, natomiast w związku z, z tym, że sytuacja spadkowa była na tyle skomplikowana, tam było ponad chyba czternastu spadkobierców do tego, który, którzy nie potrafili między sobą dogadać się i, i jakby odsprzedać swoich części tej restauracji, no to no, nie było możliwości tutaj żadnego pola manewru, żeby tą restaurację odkupić od nich.
A jaką ciekawostkę może nam pan opowiedzieć?
Ha, ciekawostek jest tam wiele, ale chyba naj, największą to taką, znaczy największą, jedną z takich najbardziej bieżących, to myślę, że podczas jednej wizyty już w opuszczonym budynku restauracji pod Rogami nadal można gdzieś znaleźć jeszcze pamiątki po okresie okupacji drugiej wojny światowej. Między innymi udało nam się znaleźć też taką tablicę, a może bardziej szyld, który moim zdaniem był przygotowany na rocznicę obchodów dwustulecia istnienia Gumieniec w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku, także gdzieś jeszcze wśród tych ruin tego typu, w cudzysłowie, skarby można odnaleźć.
Dobrze, a zatem dziękujemy za tak ciekawe informacje. Mam nadzieję, że nasi widzowie, tak jak my, byli równie zachwyceni. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.